Cześć, tu Oki. Witam na kanale Ciekawostki. Ciekawostka numer 5. Czerwone budki telefoniczne podarowane dla miasta Słupsk z Anglii. W tych budkach jest pusto. Brakuje w nim aparatu, z którego można zadzwonić. Te budki znajdują się przy ratuszu, są bardzo ładnie wizualnie, lecz są bezużyteczne. Te budki można wykorzystać na przykład do budowy automatów z biletami komunikacji miejskiej, których punktów, żeby je kupić, jest bardzo mało. Również można wstawić tutaj w te budki telefoniczne automaty, w których będzie można kupić napoje zimne lub ciepłe dla osób, które przybywają do ratusza. Dla turystów i mieszkańców można zrobić również fotobudkę. Za symboliczną monetę będzie można zrobić sobie super zdjęcie. Na zagospodarowanie tego miejsca jest bardzo dużo pomysłów. Podziel się z nami swoimi pomysłami i zapraszam do następnych ciekawostek. Ciekawostka numer 6. Znajdujemy się przy skrzyżowaniu ulic Mochnackiego i Konarskiego w Słupsku. Ten znak informuje nas o tym, że w tym miejscu znajduje się przejście dla pieszych. Lecz te przejście nie jest oznakowane pasami. Przechodząc na drugą stronę jezdni, możemy zauważyć, że nadchodzące auta jadą i się zatrzymują przed nami. Lecz po tej stronie nie widnieje żaden znak, który oznajmia kierowcy o tym, że jest przejście dla pieszych. Jadąc z tej strony drogi, kierowca nie widzi, że to jest przejście dla pieszych. I może dojść do potrącenia pieszego.